Dziś rozmawiamy z panem Mohabem Redą, który jest rezydentem w kurorcie Sharm el Sheikh na południu Synaju. Jak się rozpoczęła pana przygoda z Polską oraz skąd tak dobrze zna pan nasz język?
Jak skończyłem studia, zacząłem myśleć po prostu, że o pracy. Zacząłem pracować w turystyce po angielsku czy po niemiecku, a później zacząłem myśleć, o może jeszcze inny język przyda się. Spotkałem się z przewodnikiem, który mówi po rosyjsku i pracuje tak od wielu lat. Mówił do mnie, biegnij, żeby uczyć język polski. Dużo Polaków są i nie ma Egipcjan mówiąc po polsku. Zrobiłem taki mały jeden kurs w Kairze, a później jeszcze słyszałem, że można pojechać do Polski i na uniwersytecie zrobić jakiś kurs. Dostałem wizę, mam już e, zarezerwowany segment w akademiku, zarezerwowany kurs. Pojechałem do Polski w roku dwa tysiące pierwszym i miałem tam dokładnie pięć miesięcy w Katowicach, w Szkole Języka i Kultura. I zrobiłem ten kurs, wróciłem do Egiptu. Jak wróciłem do Egiptu, praca szukała mnie, znalazłem pracę bardzo szybko i zacząłem wtedy pracę z Polakami i od tego czasu po prostu pracuję po polsku. Ja nie byłem w Polsce od tego czasu. Od roku dwa tysiące pierwszego nigdy nie byłem w Polsce. E, tyle lat pracuję po polsku. W Egipcie tak po prostu czasem śmieję się, bo od rana tak do szesnastej, do siedemnastej cały czas mówię po polsku. Nie mówię po arabsku. Więc miałem szansę po prostu, żeby to praktykować ten język w Egipcie.
Co pan myśli o naszym kraju?
I ogólnie tak jak przyjechałem do Polski, było tak fajnie, że nie tylko język. Były takie okazje, że mamy święto zmarłych. W szkole tak oni tłumaczyli dla nas, co to jest dokładnie. Jak Andrzejki zrobili dla nas wieczór Andrzejki, jak wygląda tak na przykład te jabłka, czy tak wszystkie, nie wiem, woski przez ucho od klucza, tak wszystkie te rzeczy zrobiliśmy. Wigilia. Wszystkie te lektorki z tej szkoły tak po prostu przygotowali te dwanaście potrawy. Więc kultura tak po prostu bardzo mi się podobała. Teraz ja miałem podróż po Europie. Zwiedzałem takie różne kraje. Ale taka ciepła, tak jak w Polsce naprawdę nie znalazłem. Tak między ludźmi, tak ludzie są przyjaźni naprawdę. To mi się podoba bardzo w Polsce.
A jakie jest najpiękniejsze według pana miejsce tutaj u nas w kraju?
Jeżeli tak, jeżeli mówię tak o mieście na przykład jako typu Kraków, e, czy tak, e, ja nawet Kraków, jak byłem w roku dwa tysiące pierwszym, wolałem być w Krakowie po dwa razy. Tak mi się podobało. Polska ogólnie naprawdę jest ładnym krajem. Już mam porównanie. Podróż byłem w Paryżu. Nie zrobiły dla mnie taki większe wrażenie, jak w Polsce tutaj naprawdę, jak jeździłem tak między miastami, tak że zobaczyć tak jak wygląda Polska, to Polska jest bardzo ładnym krajem, naprawdę.
A jak pan postrzega Polaków tam w Egipcie?
Polacy w Egipcie jest bardzo ulubiony klient dla pracowników. Jeżeli w hotelach, czy ludzie na bazarach, czy... Lubię Polaków. Klient przylatuje, przychodzi do mnie On dwa dni przed, przed odlotem dzwoni, że on przylatuje. Ja może nie pamiętam tego klienta, ale on na przykład był cztery albo pięć lat temu. Ale jeszcze pamięta mnie i przyjeżdża i szuka mnie po prostu jak przylatuje, że chce spotkać się na kawie albo coś. Więc Polacy tak jest bardzo ulubiony klient, ogólnie nawet w hotelach. Mentalność tak po prostu, oni tak po prostu przyjaźni do ludzi i szanują ludzi i, i nie jest kłopotliwy klient. Polacy zawsze jak przyjeżdżają tak po, na, po spotkaniu, przychodzą, pytają, na przykład jadą na wycieczkę do kraju, jak mamy się ubrać, jak zachowywać się w tej sytuacji. Zawsze przychodzą, pytają. Mogę powiedzieć im teraz w tym okresie, że jeżeli podróżuję do Egiptu, że bardzo spokojnie mogą przylecieć tak do kurortów, na przykład jeżeli Sharm el Sheikh, Hurghada, ale żeby teraz w tym okresie, żeby nie przyjechać tak do dużych miast, do Kairu czy do Aleksandrii, może nie polecam w tym, tym czasie, ale mogę powiedzieć, że bardzo spokojnie mogą przylecieć do naszego kraju, do kurortów. Ja, jeśli chodzi o tę sytuację, że wojsko po prostu, e, można powiedzieć, wywalił prezydent i wojsko rządzi, myślę, że to jest dobry krok. Bo prezydent, e, po prostu mieliśmy jeden rok z tym prezydentem. Jeżeli on kontynuuje dalej tak te cztery lata, to może za cztery lata nie będzie Egipt w ogóle. Gdzie ja żyję, na przykład południowy Synaj w Sharm el Sheikh, patrzę tak na, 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 na różne rzeczy, które zepsuły się podczas panowania tego prezydenta. Ktokolwiek chciał zrobić czegokolwiek, zrobił. Ktoś buduje nielegalnie, buduje nielegalnie, bo prezydent po prostu nie honoruje prawa, nie honoruje konstytucji, nie, nie honoruje. Tak prezydent obiecywał bardzo duże rzeczy przed wyborami po prostu. Zrobił taki program, program mówi, że studniowy program rozwiąza problem, ten problem, ten problem. Te wszystkie problemy, nie mówię, że są rozwiązane, ale zostały więcej. Żadnego problemu nie rozwiązał. I kraj tak po prostu, jeżeli dalej on, jak jeżeli on kontynuuje dalej, jak mówiłem, to mogło być za cztery lata nie będzie wojsko, nie będzie policji, nie będzie po prostu, wszystko po prostu idzie bałagan, totalny bałagan. Więc wojsko bardzo dobrze zrobił, że zrobił porządek z tym, my potrzebujemy porządek w kraju. To jest bardzo ważne.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, <laughs> bardzo dziękuję.